Witaj, z tej strony Mariusz. W tym nagraniu pomówimy o najlepszych, najskuteczniejszych suplementach. Powiem Ci o tym, co warto brać, na co nie warto w ogóle tracić kasy, co jest najskuteczniejsze. Wszystko będzie na podstawie badań. Powiem Ci też, jakie ja suplementy biorę, jakby jak to wszystko poukładać, co warto brać, co nie warto, więc fajnie, to Ci wszystko wytłumaczę. Zrobimy takie kompendium odnośnie e, suplementacji i na sam koniec zrobię coś, czego jeszcze nigdzie nie widziałem. Podam Ci takie zestawy stakowania suplementów, czyli co możesz z czym brać, co lepiej działa. Wszystko konkretnie tak, żebyś mógł zastosować od zaraz i żebyś wiedział, jakie suplementy są dla Ciebie dobre, a jakie nie. Więc zaczynamy. Pierwszy suplement i według mnie to jest podstawa, baza, konieczność, szczególnie w miesiącach od września do marca, to jest witamina D trzy. Jeżeli nie masz jej teraz w swojej suplementacji, to koniecznie ją dorzuć. Ja biorę witaminę D trzy w zasadzie cały rok. Większość populacji polskiej ma niedobory, większość moich podopiecznych, którym robię badania, ma niedobory. Często te niedobory są bardzo duże, więc taka podstawowa suplementacja witaminą D trzy to jest minimum tysiąc jednostek. Ja bym bardziej celował w dwa tysiące jednostek, szczególnie w tych okresach zimowych, więc upewnij się, że suplementujesz, ponieważ ona wpływa, niektórzy nazywają ją nawet prohormonem, wpływa na bardzo dużo rzeczy w naszym ciele. Ja miałem takie przypadki podopiecznych, na przykład Marko, może widziałeś tutaj jego metamorfozę. Marko zaczął suplementować witaminę D trzy i po kilku dniach zaczął się inaczej czuć, dosłownie lepiej, ponieważ on miał bardzo duże niedobory, więc często niektóre osoby zauważają działanie bardzo szybko. Zauważ sobie też, jak jest w tym okresie zimowym, że w okresie zimowym gorzej się czujemy, mamy różne infekcje, mamy różne wirusy, często właśnie przez niedobory witaminy D trzy i spadek odporności. Więc według mnie taką podstawową suplementacją w zasadzie do każdej osoby, niezależnie czy ćwiczy czy nie, na pierwszym miejscu jest witamina D trzy. Kreatyna. I to jest kolejna rzecz, którą ja suplementuję większą część roku. Niezależnie od tego, czy robisz masę, czy robisz redukcję, czy zależy Ci na sile, czy zależy Ci na przykład na funkcjach mózgu i wsparciu mózgu, kreatyna jest jedną z najlepszych rzeczy. Jeden z najbezpieczniejszych suplementów, więc ja uważam, że jest na drugim miejscu, jeżeli chodzi o taką podstawową suplementację. Jeżeli chodzi o rodzaj kreatyny, nie ma sensu przepłacać. Normalny monohydrat kreatyny jest najbardziej przebadany i to Inne formy działają albo gorzej, albo tak samo, więc nie przepłacaj, normalny monohydrat kreatyny. Suplementacja to jest pięć gramów dziennie. Dla większości osób, jeżeli masz większą masę, jesteś duży, możesz okresowo brać na przykład około dziesięć gramów, ale tak pięć gramów to będzie standard. Jeżeli chodzi o konkretne firmy, o konkretny rodzaj danego suplementu, o dawkowanie i to, co ja polecam w danym momencie, to w opisie tutaj i w komentarzu będziesz miał linki do konkretnych produktów, które ja sam teraz biorę, więc jak chcesz sobie coś sprawdzić, zamówić, zobaczyć, to wszystko jest tutaj w komentarzu, w opisie, więc kliknij sobie, zobacz. Idziemy dalej do kolejnych suplementów. Odżywka białkowa. I tutaj w tym przypadku to jest suplement, w którym mówię zależy. W sensie to nie jest suplement konieczny, to nie jest suplement, który musi każdy brać. Tutaj po prostu zależy. Ponieważ odżywka białkowa tak naprawdę jest uzupełnieniem Twojej diety w białko. E, przykładowe zapotrzebowanie na białko, takie średnie oczywiście, to jest około od półtorej powiedzmy do dwóch gramów na kilogram masy ciała. Czyli jeżeli ktoś waży na przykład sto kilogramów, to powinien około dwieście gramów białka dziennie brać. I jak sobie zobaczymy, jeżeli osoba jest zabiegana, normalnie funkcjonuje, bardzo często ciężko jest dostarczyć te dwa gramy białka. Więc wtedy wchodzi odżywka białkowa, która uzupełnia Ci dietę, która uzupełnia Twoje białko w diecie. Więc to jest główne według mnie zastosowanie odżywki białkowej. Drugą rzeczą, która, w której ona jest fajna, to jest ułatwienie diety, bo mamy dużo fajnych, smacznych rodzajów białka, które po prostu nam smakują. Jeżeli chcesz uzupełnić swoją dietę w białko, jeżeli masz z tym problem, jeżeli chcesz sobie ułatwić dietę, to odżywka białkowa jest świetnym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi teraz o rodzaj odżywki, to znowu jak w przypadku kreatyny, według mnie nie ma sensu przepłacać, kupować jakichś droższych rodzajów, izolatów, hydrolizatów, tylko normalną serwatkę, koncentrat białka i to jest wystarczające w zasadzie dla każdej osoby, ponieważ tak jak mówię, ta odżywka białkowa ma Ci ułatwić dietę i uzupełnić białko w diecie. Kolejny suplement, składnik suplementu, czyli kofeina. I to jest jeden z suplementów, który znowu może być w diecie i który polecam, bo sam stosuję. I teraz tak, o co chodzi z tym, że może być? Kofeinę najlepiej stosować około treningowo, na zasadzie przedtreningowo, około trzydzieści minut przed treningiem. Dawkowanie jest od stu do czterystu miligramów, te czterysta miligramów to jest dość dużo. Tutaj bardzo ważne jest to, że każdy ma indywidualną tolerancję, więc musisz spróbować i zobaczyć, jakie dawki Cię pobudzają, jakie dawki dają lepszy trening. Kofeina, podobnie jak kreatyna, jest jednym z bardziej przebadanych składników czy suplementów, bo kofeinę masz też na przykład w kawie, Więc większość z nas gdzieś tam regularnie pije kofeinę, więc taką najprostszą przetreningówką, którą mógłbyś zastosować z kofeiną, w zasadzie jest kawa przed treningiem i to jest ciekawe rozwiązanie. Ale oczywiście w suplemencie typowo czystą kofeinę też można kupić. Więc ja zdecydowanie polecam. Co, na co warto zwrócić uwagę, nie codziennie, nie zawsze, ponieważ wytwarza się tolerancja i po prostu uzależniamy się, musimy brać większe dawki i później nas już nie kopie taka dawka, więc co któryś trening, co jakiś czas kofeina, super sprawa. Teraz te dawkowanie, czyli tak jak mówiłem, od stu do czterystu miligramów, przetestuj sobie, bo może być tak, że mała kawa w ogóle na Ciebie nie działa, bo ma po prostu za mało kofeiny i musisz brać większe dawki. Kolejny składnik, L-teanina. I tutaj jest znowu wielkie morze i polecam, ale w zasadzie jako jedną rzecz. Polecam L-teaninę jako dodatek do kofeiny. L-teanina ma działanie relaksujące, uspokajające. Dużo jest fajnych badań, które pokazują, że właśnie w połączeniu z kofeiną powoduje, że ta kofeina działa stabilniej, lepiej, jesteśmy pobudzeni, ale dużo lepiej funkcjonujemy. Ja już od jakiegoś czasu nie stosuję samej kofeiny, tylko lubię właśnie takie połączenie kofeina i teanina. Tutaj gdzieś podam Wam źródła różnych badań, bo te, te rzeczy mówię, tak jak mówiłem wcześniej, na podstawie badań i znalazłem, znalazłem bardzo fajne badanie, gdzie właśnie porównywano, jak działa sama kofeina, sama teanina i kofeina z teaniną. I wyniki badań były bardzo dobre na korzyść właśnie kofeiny i teaniny, że osoby, które brały to połączenie, dużo lepiej reagowały, miały lepsze samopoczucie, miały lepsze wyniki różnych testów, czyli no, według mnie naprawdę to połączenie to jest bomba. Przetestuj sobie, polecam Ci spróbować, bo na mnie osobiście dużo lepiej to działa niż sama kofeina. Kolejne suplementy, czyli boostery azotu i tutaj mamy głównie L-argininę, A A K G, L-cytrulinę, e, jeszcze jest agmatyna. I teraz tak, polecam, nie polecam, może, tak, to zależy. Jeżeli chodzi o efekty budowania masy, redukcji, kształtowania sylwetki długofalowo, raczej nie. Polecam ze względu na efekty psychiki i pompy mięśniowej. To jest, jakby, już zapewne znasz to uczucie, jak trenujesz już jakiś czas, więc ja stosuję takie właśnie pompery głównie po to, żeby mieć to uczucie pompy mięśniowej, żeby lepiej czuć mięśnie na treningu i to działa po prostu na moją psychikę. Więc tutaj nie ma co się spodziewać, badania też pokazują, że to nie ma efektu jakiegoś tam anabolicznego, niesamowitego, bardziej to jest nas, nasza psychika. To, jak my się czujemy, to jak funkcjonuje nasza psychika, to też jest bardzo ważne, więc możesz sobie przetestować. Jeżeli chodzi o dawkowanie, około trzydzieści minut przed treningiem trzy do sześciu gramów argininy, około sześć gramów cytruliny. Kolejna rzecz, magnez i według mnie to zależy. Jakichś wielkich niedoborów magnezu ludzie w naszej populacji nie mają. Można go uzupełnić sobie z, z diety, głównie z nasion, z różnego rodzaju orzechów, ale osoby, które mają na przykład problemy ze snem, problemy z zasypianiem, które mają problemy, żeby się zrelaksować, mogą mieć jednak te niedobory magnezu. Więc jak ja osobiście testowałem i polecam, głównie stosować magnez przed snem. Dawkowanie to jest około dwieście miligramów. Jeżeli właśnie masz takie problemy, sen, relaks, przetestuj sobie magnez, uzupełnij albo uzupełnij dietę właśnie w magnez. Jeżeli miałbyś ten problem, to właśnie wtedy suplement. Kolejny suplement, melatonina. I tutaj wchodzimy w kategorię zależy od osoby, zależy dla kogo. Głównie dla osób, które mają problemy ze snem, które mają na przykład zaburzony cykl dobowy, czyli chodzą późno spać i chcą sobie przestawić ten cykl. Przez jakiś czas stosowanie melatoniny świetnie reguluje nasz cykl dobowy. Więc jeżeli masz takie problemy, jeżeli chcesz zoptymalizować swój sen, melatonina jest najlepsza rzecz na świecie. Sam testowałem, polecam zdecydowanie. Melatonina jest też świetna, jeżeli masz jakieś zmiany czasów, czyli byłeś, nie wiem, w Ameryce, wróciłeś, chcesz sobie wyregulować cykl dobowy, wtedy melatonina działa najlepiej. Jeżeli chodzi o dawkowanie, to zaczynamy od dość małych dawek, czyli od pół miligrama i zwiększamy sobie. Ja bardzo często brałem około jednego miligrama, taka dawka maksymalna to pięć miligramów, ale to już dużo, więc zacznij zawsze od mniejszej dawki i stosujemy około trzydzieści minut przed snem. pięć H T P i tutaj znowu zależy, wszystko zależy od, od danego momentu w diecie, od tego po co. Jeżeli masz problemy z łaknieniem, jeżeli masz problemy z trzymaniem diety, jeżeli masz ochotę na słodkie i jesteś na redukcji i masz gorsze samopoczucie, pięć H T P może być jedną z najlepszych rzeczy do zastosowania. Jeżeli nie, jeżeli u Ciebie jest wszystko ok, nie masz problemu z trzymaniem z dietą, wtedy nie ma sensu bawić się w takie rzeczy. Ja, właśnie, ja bardzo często biorę pięć H T P pod koniec redukcji, kiedy jestem już przemęczony, mam ochotę dojadać, wtedy dawkowanie, które Ci polecam, to jest około od dwustu miligramów do nawet sześciuset dziennie w dwóch dawkach, albo przed posiłkami, albo do posiłków. Przetestuj sobie, jeżeli masz szczególnie ochotę na dojadanie, ochotę na słodkie. U mnie działa to rewelacyjnie, więc pięć H T P też ma działanie takie antydepresyjne na samopoczucie, na humor, więc jeżeli masz takie problemy, możesz sobie przetestować. Więc to by było na tyle. Takie suplementy Ci polecam. To są rzeczy, które ja sam przetestowałem, które biorą moi podopieczni. O innych suplementach nie mówiłem, czyli to znaczy, że raczej nie działają albo na pewno nie działają, że nie warto w nie inwestować pieniędzy.
że są albo przereklamowane, albo po prostu wyrzucamy pieniądze w błoto. Teraz chciałem Ci jeszcze podać taki przykładowy stack, w sensie taki zestaw suplementacyjny, który ja polecam, który u mnie się najlepiej sprawdza. To jest taka właśnie taki podstawowy zestaw suplementacyjny, który ja stosuję i bardzo często rozpisuję podopiecznym. Ten zestaw też będziesz miał tutaj w opisie, w komentarzu, konkretne jakby wszystko w tym zestawie będziesz mógł sobie zobaczyć, kliknąć i tak dalej. I to jest tak, rano przeważnie to jest tak, że nie mamy czasu na jakieś śniadanie, e, szybko działamy, spieszymy się, więc tutaj wchodzi odżywka białkowa i to jest trzydzieści czterdzieści gramów odżywki białkowej. I tak jak mówiłem Ci wcześniej, ta odżywka jest po to, żeby uzupełnić białko, a nie po to, że cudownie działa, tylko żeby było szybko, prosto. Czyli mamy podstawową, czyli odżywkę białkową z jakimś produktem węglowodanowym, ja z jakimiś płatkami, to jest takie najprostsze, albo z jakimś shake'iem, tak? Czyli tu mamy odżywkę jako posiłek. Później mamy e, witaminę D trzy do, do tego posiłku śniadaniowego, e, czyli uzupełniamy sobie e, witaminę D trzy. Później jeszcze dorzucamy pięć gramów kreatyny. Czyli to jest taki podstawowy zestaw, nazwijmy to startowy na dzień, czyli mamy e, kreatynę, witaminę D trzy i mamy białko. Później mamy według mnie najskuteczniejszy zestaw treningowy do początkujących, niepompujący, e, i to jest wtedy od stu do czterystu miligramów kofeiny. Te dawki, tak jak mówię, sam musisz przetestować, sobie zobaczyć, co najlepiej na Ciebie działa. Zaczynamy od stu miligramów i od stu do czterystu miligramów L-teaniny. Najlepiej to działa y, pobudzająco, to są bezpieczne suplementy, to nie są jakieś tam hardkory, więc dla osób, które potrzebują pobudzenia, taki zestaw jest jak najbardziej ok, czyli mamy kofeinę z L-teaniną. I dla osób, które już ćwiczą jakiś czas, które dla nich to uczucie pompy ma znaczenie, dorzucamy tutaj L-cytrulinę i argininę. I to według mnie jest w ogóle takie połączenie bomba odpowiedniej, odpowiedniej dawki kofeiny, L-teaniny, argininy i cytruliny. Wiem, że tego jest dużo, ale to według mnie jest naprawdę mega taki stack, który daje Ci siłę, powera i też odpowiednio pompuje. Tak jak mówiłem, w opisie będziesz miał konkretne dawki i, i konkretnie co sobie możesz zobaczyć. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o taki według mnie podstawowy, najważniejszy zestaw suplementacyjny dla większości osób. Do tego zestawu jeszcze dorzucamy dwie rzeczy. Kiedy jesteśmy dłuższy czas na redukcji, mamy problemy na przykład ze snem, z regeneracją i e, mamy ochotę dojadać, wtedy jeszcze dorzucamy magnez, o którym mówiłem Ci wcześniej, dwieście do trzystu miligramów przed snem, do jednego, dwóch posiłków pięć H T P. I to już jest w ogóle w pełni wystarczający zestaw w zasadzie dla każdego na redukcję, tak żeby totalnie zmienić swoją sylwetkę. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój przegląd Tych naj, najlepszych, najbardziej dobrze działających suplementów Ci się podobał. Daj mi znać w komentarzu, jak masz jakieś pytania co do dawkowania, co do innych rzeczy, to śmiało tutaj pytaj. Może masz też pytania co do firmy, której Ci tutaj poleciłem. To jest firma prozis, z którą ja współpracuję jakiś czas. Od w zasadzie ponad roku no, testuję ich suplementy już dużo dłużej, ale od około roku z nimi współpracuję, polecam podopiecznym, więc zdecydowanie polecam Ci ich suplementy, ale tak naprawdę nie tylko suplementy, ale też w zasadzie wszystko, co mają na sklepie. Bo jak sobie wejdziesz na ich sklep, to zobaczysz, że mają tam w zasadzie wszystko. Ciuchy, koszulki, no po prostu bombowe rzeczy. I ja jeszcze nie widziałem takiego sklepu z takimi fit rzeczami. Więc zdecydowanie Ci polecam, na, na tej firmie się nie, nie zawiedziesz. I pamiętaj też o tym, to też jest w opisie, właśnie na wszystkie suplementy firmy prozis masz ode mnie dziesięć procent zniżki na mój kod rabatowy MROZ. Więc dziesięć procent to już jest sporo, przetestuj sobie, zobacz i, i mówię Ci, na pewno się nie zawiedziesz. Więc to było na tyle i do kolejnego nagrania.